Ale kiełbaski.
And then comes
Zobacz, panie będą malować. Ale teraz nie. Widzisz, kurki robią.
far and swaying under the moon, and we swim along into the calm, crystal sea. And that fateful night, I thought to myself, I'll do everything I can and save up all my and one day I'll return, come back home to you, and then I will stay forever.
No bo ja go na filmkach widziałam, nie? Na płucach. Tu są jeszcze takie, zobaczcie, perełki. Nie, teraz gliwic Ja wiesz co, one odłożone korale.
Nie,
Wiesz co, cztery złote. Siedem. Siedem złotych, ja. Jeszcze córka mi wyjechała. Ja końco. A wyście już coś zarobiły. Te pierwsze kolczyki.
Wojtek, rozumiesz?
Wojtek, proszę, zabieraj
Idziemy na samoloty zobaczyć.
No Dominik, super!
Proszę, tutaj.
Brawo, Dominik! Wyszłeś!
Zabieracie swoje rzeczy.
A teraz co zrobisz? Będziesz no jedzie.
Kto nie zabrał swoich rzeczy? Adrian, Wojtek!
No jedziemy! Jedziemy! No jedź, jedź! Uuu! Super! Jeju, Dominik, jaki ty odważny jesteś! Brawo! No jedź dalej! A zejdź z drogi, bo dzieci jadą. Dalej jedź! Jeszcze raz możesz wchodzić!
Idziemy, będziesz tam jeżdżał, bo się tam dzieci stratują. Chodź, idziemy, chodź. Chodź,
No jak będą małe dzieci, nie? Bo to tak... Może akurat teraz będą małe, to zależy jak tam...
Bo myśmy byli pierwsi w kolejce.
No ja już tu też byłam przed chwilą, a mnie nie chciał puścić, bo były same małe dzieci, zaś zależy jakie dzieci są.
Pójdziesz do pana, pójdziesz z panem.
Dominik, zjeżdżaj, zjeżdżaj!
Co ci się stało z tym butem?
Uważaj.
Co się stało?
No jedziemy, Dominik! Super! Możesz jeszcze, tak.
Wojtek, źle ubierasz tego buta, co ty robisz? Drugą nogę. No i ty źle ubierasz.
Zejdźcie z drogi i w śledzie.
Chodź tutaj na bok.
Jedzie. Uuu.
Raz, tak, raz, chodź. Chodź, idziemy gdzie indziej, chodź, pójdziemy gdzie indziej, Bożko. I pójdziemy zobaczyć, czy są gdzieś koniki. Pójdziemy zobaczyć, czy są gdzieś koniki. Tak. Chodź, Omsia ci ubierze buci. No i zobacz.
Cali zdrowi, fajnie było. Dobra.
Latarkę jeden, a karta.
Chodź po drugiej stronie, kochanie.
Usiądź, mam maskotkę.
Ty się, ty się musisz przyzwyczajać, jak będziesz dwa tygodnie na Mazurach.
Co robimy już?
Tak.
Zaraz go spotkamy. Zostaw, on może nas strażacki.
Jakby statek utonął, to do brzegu płynie, dobra?
On lubi?
Marta jedzie, widzisz?
No nie.
Na tej pani się popatrz, zobacz jaka pani. Widzisz? Ale fajnie.
A gdzie jest Kasia Kropel?
Siedzi na ławeczce.
Panie przyjacielu.
To tak.